Byliśmy na grzybobraniu. W innym filmiku zobaczycie, jak wyglądały te grzyby, ile ich mieliśmy, tych kani. Oczywiście sowa, kania, czubajka, tak to nazywają. Wybieracie te kapelusze, które są miękkie, bardzo mięsiste i równe, płaskie. Będziemy robić z nich oczywiście to, co w tytule, czyli kotlety z kani, kotlety schabowe z kani. No nie wiem, czy mięso można z nich zrobić, ale na pewno bardzo dobrze smakują. Co robię? Zobaczcie, obficie solę tu między blaszki. To jest bardzo ważne. Dokładnie tak samo czynimy z grzybami boczniakami. Na moim kanale znajdziecie taki film. Trzeba dokładnie tutaj wrzucić tej soli między blaszki, żeby zaczęła ciągnąć wodę. I w ten sposób możemy jeszcze tym poszturchać trochę, żeby tam głębiej sól wpadła. W ten sposób kanie staną się bardziej miękkie i tak muszą poleżeć 2-3 godziny. Tutaj rosa się zbierze u góry, zobaczcie, po pewnym czasie. I później już tylko będziemy panierować jajko, bułka. Jak ktoś lubi pieprzu, trochę może być, ale niekoniecznie. I na patelnię. Zobaczcie, jakie piękne będą i rumiane. Zobaczcie, już te kanie nam tutaj pięknie zmiękły. Patrzcie, tutaj nawet jest masę wody. Tu, tu, tu. Kropelki po wierzchu spłynęły. No i co? Możemy teraz zobaczyć. Nawet możemy ją wylać. O, właśnie, to będzie dobre. Są miękkie tutaj po wierzchu, bardzo fantastyczne. Mam tutaj przygotowane oczywiście tartą bułkę, no i jeszcze jaja. 3 jaja, zaraz je rozmącimy widelcem i będziemy panierować i smażyć, ponieważ przygotowałem tutaj już dużą patelnię z odrobiną masła klarowanego. To jest bardzo ważne, żeby w tym oleju, który tu jest zalany, jak widzicie, przykryte jest dno, jest jeszcze masło klarowane dodane, dlatego żeby one były piękne, rumiane, no i fantastycznie smakowały. Jeżeli ktoś chce, a ja chcę, to dodam jeszcze troszkę pieprzu do samych jaj. Wkręcam tą odrobinę pieprzu, żeby tylko złamać trochę smak, żeby były ostrzejsze, ale nie za dużo, bo przeszkadzałby ten pieprz w dalszym smaku. Widzicie, rozmącam porządnie jajka widelcem i mogę już panierować. Najpierw maczamy mocno w jajku. Cała się zanurzyła ta sowa. I teraz dobrze ugniecie <laughs> tutaj dookoła, żeby bułka się przykleiła. I to wszystko. Były już solone, więc nie musimy tego powtarzać absolutnie. Tam tłuszcz już się rozgrzewa, za chwilę się będą smażyć. Ale trzeba właśnie jeszcze przemieszać troszkę, żeby masło się rozeszło wszędzie. Chcę Wam pokazać tutaj, one się podnoszą, wybrzuszają się. Gdybyśmy położyli odwrotnie, właśnie by się zrobiły takie fikuśne, nie byłoby ich jak rozgniatać, żeby się dosmażały. A teraz z powodzeniem możemy sobie, nawet możemy tam przelać tłuszczem trochę i właśnie przytknąć.
Niech tam pracują, niech się smażą od tamtej strony porządnie. Ważne jest, jeszcze raz powtarzam, żeby od samego początku tłuszcz był dobrze rozgrzany. Musiałem włączyć wentylator, ponieważ tutaj <laughs> się zrobiło dosyć duszno od tego smażenia. Ale słuchajcie, już tak naprawdę minęły chyba 3 minuty dopiero. Już minęły 3 minuty dopiero, niech będzie. Przekładamy. O, cudownie się smażą. Właśnie tak na mieszance masła z olejem rzepakowym. Ho, ho, cudownie rumiane. Teraz muszą tylko dojść od tej drugiej strony. Fantastyczne, nasze piękne, okrągłe, pseudoschabowe na obiad. My dzisiaj podamy je z ryżem. Tutaj mam całą michę ryżu, jeszcze pozostałość z ryżu z kurkami, też z grzybami, co ciekawe, możecie znaleźć u mnie na kanale. No i co? To jest w zasadzie cały film. Co będę wam więcej pokazywał? Tak macie usmażyć kanie, leśne grzyby. Nie bójcie się, poznajcie w atlasie, się nauczcie, jak one wyglądają i wtedy dopiero możecie sobie pięknie zjeść cudownie smakujące grzyby leśne.